To musisz dać emoji tego. Łapki sk- skrzyżowane. Co my tu mamy jeszcze? <laughs> Magicala widziałeś?
Eee...
A sobie się w ogóle czy nie?
Czekaj.
A to Gosia coś oglądała obok mnie, jak on tam krzyczał, to na nią, że nie przekrzyczysz mnie, mało lato.
No nie no to... Właśnie, właśnie to...
<laughs> To mnie kurwa zbawiło akurat.
Mi również. Dobrze, że
Dużo ludzi pisało o tym piesku, że kurwa, kłócicie się, chcieliście pieska, kurwa, a teraz zachowujecie się jak dwie krzyczące kurwy i robicie takie komentarze.
Piesek na ocieplenie wizerunku.
Tak. I że, to, że piesek tam biega, wy się krzyczycie, on ma łóżka rozjebane. <laughs> Widziałem te komentarze.
Sylwester jest raz do roku.
Przepraszam cię, kochana.
Ja się
No jest buzi, tatuażyk będzie też pewnie.
Przed widzami!
Wyzywałem jej, że ją zatrzymałem, przytrzymałem w domu.
Ty jesteś zawsze kurwa święty!
Nie przekrzyczysz!
Ty jesteś święty!
Nie przekrzyczysz mnie! Nie przekrzyczysz!
<laughs> Kurwa, to jest stary ciężki młynarz, nie? Zony, co sądzisz o Jacku Murańskim? Pytanie z czatu. <laughs> Dam przebitkę.
Nie no, Jacek spoko gość, nie? Ale nie, nie śledzę tego, co tam, co tam robi. Słyszałem tylko, że na prezydenta będzie chciał startować.
Teraz będzie miał walkę.
Z kim?
Z kim walczy Jacek? Ja nawet nie wiem, kurwa. Ja teraz w ogóle nie śledzę tych... Tak freak fightowo to się zamknąłem trochę. Jak relacje z Wojtkiem? Wojtek będzie jutro u mnie. Normalnie. Michał, masz jeszcze kontakt z Łebkiem, co ci szamy rąbał spod chaty w Nakle? Tak, czasami pisze do mnie. Łewka, jest git. <laughs> Z Zadorą. Ale to co, Jacek walczy z Zadorą sam, czy z tym, czy z Rytą? Że Ryta, Jacek kontra Zadora, bo rozumiem, bo...
A to Zadorę kojarzę, że on jest mocny.
Jest mocny. Harpagan w chuj, nie? Ryta Muran kontra Zadora, no. No tak Jacek to nie widziałbym szans w walce jeden na jeden. Na zmianę się biją, raz Jacek, raz Ryta. Okej. Nie no, Jacek kurczę, jak wejdzie, to raczej dostanie od Zadory. Chyba że mają na to jakiś pomysł, że Ryta w zamęczy Zadorę. Poszedłbyś do kanału Zero do Włunia i T D? Może. Kasjo do bandy. Na samym początku był, był pomysł w ogóle wzięcia Kasjusza.
Tam mówiłeś, że pisałeś do niego i on mówi, że okej, ale muszą być jakieś takie grubsze plany chyba ustalone.
Ta, ta. Tak, i też z Kasjo było coś takiego, że jak się dowiedział, że jest Denis, to ciężko, bo on nie chce być z Denisem w jednej ekipie.
U mnie na wadze ze, ze sto dwa teraz. Chociaż ostatnio się ważyłem i...
Banda jest teraz ciężka, nie? <laughs> No, ciężka jest banda.
Było, było poniżej stówki, no ale teraz wiadomo, Sylwester, tutaj przyjechałem, no to też tak się nie odżywiam najlepiej. No to myślę, że ponad stówkę. Ale nie jakoś grubo, tylko tak do sto dwa to max. sto dwa max.
Jak relacja z Xayoo? Normalnie. Giorgio do bandy. Ciężko, ciężko. Muran do bandy. <laughs> Ciężko też. Kiedy nowa nuta? Ale bandy? No nutką by szło też wrócić w sumie, nie?
No.
Napiszcie, jakie by były pomysły na przykład na comeback. Ja to ogólnie chciałem zrobić podcast bajerkę, e, zrobić go ja, Zony, Denis i ewentualnie jakiś gość. No i sobie pogadać, normalnie na wrzutkę. Nie wiem tylko, czy bym to robił na kanał bandy, czy zrobić osobny kanał tylko do podcastów. I lepiej chyba na bandy, tylko że właśnie nie wiem, jak jest później z tym algorytmem, nie?
Na bandę chyba lepiej.
Że jak wrzucasz treści dłuższe, Nie każdemu się chce oglądać, to jak potem będą te treści krótsze, ale na Goatsach chyba git to działało, a tam też żeśmy robili podcast, więc chyba się da. Szachta do bandy. <laughs> Czy imponuje ci Denis Załęcki? Się pyta widz.
Czy mi imponuje?
Tak.
Lubię Denisa, on jest taki naturalny w tym, w tym co robi, no.
Pocieszny, nie?
Lubię Denisa.
Denis spoko. Oglądałeś wywiad Hosy u szkolnego pomawiacza? Oglądałem trochę. Ludzie yy, propsują generalnie ten wywiad. Muszę sobie go zobaczyć dzisiaj. Wrócą aferki? Zobaczymy. Na razie trzymam, studio trzymam w garażu. Jest rozstawione. Nawet myślałem sobie dzisiaj, że może by odpalić to rzeczywiście w studiu aferkowym, bo to by był taki klimacik. Ale też jeżeli chodzi o aferki, o studio aferkowe, no to zrobimy jakiś event po prostu. <clears throat> Relacje z Bungie? Normalnie, gadałem nawet z Bandurą ostatnio. Już sobie życzyliśmy wszystkiego najlepszego na nowy rok. Jest git. Ogarniemy te aferki S S, Dziobak to pisał. No. Kurde, wiecie jaki wymyśliłem ostatnio pomysł? Z takim y, też pikim, moim kolegą, że wziąć, nie? I zrobić takie bungee, nie? Tylko że y, zamiast twórców, bo ja to tak średnio bym chciał w ogóle, bo dla mnie ogólnie influencerzy to się mi się teraz tak kojarzą, że kurwa, to nie jest nic ciekawego, wiesz o co chodzi. Na, na koniec dnia to to jest takie coś, że no każdy sobie tam coś kurwa robił, nie?
Mhm.
Że se, kto, ktoś jest, ktoś se grał, ktoś jest włodarzem, ktoś ma coś, ktoś się wypowie i tak dalej. Ale takich ludzi na przykład typu, no ten Piki mi zaproponował, że wiesz, jak ktoś jest, kurwa, no nie wiem jak to nazwać, nie, żeby, to, żeby nie obrazić, ale na przykład takie bungee stworzone z ludzi, którzy mają problemy, nie? Na przykład, kurwa, no wiadomo, ktoś to tam pił, jakichś ludzi spod sklepu, kurwa i tak dalej.
Mhm, mhm, no, no, no.
I ich wyciągnąć z tego, wiesz o co chodzi, że oni normalnie by mieli robotę, nie? Że nagrywaliby, że jakoś monitorujesz to i kurwa stary na przykład, wiesz, jakieś angielskie słówka, tak jak pan z Lombardu masz kanał, nie? To on jest, to jest kanał, który trochę też polega na tym, że e, obserwujesz sobie, jak oni myślą, jak oni negocjują i tak dalej.
No, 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 no.
To też kurwa na takiej zasadzie. I <laughs> ja bym się e, nazwę na ten kanał Izba Wytrzeźwień, nie? <laughs> Ale kurwa, myślę, że to ciężko, to nie, nie, nie wiem, czy by się to zgrało, ale wiem.
Wiesz, gości, gości by raz powiedział, że okej, potem by zachlał i <laughs> zerowy kontakt.
Tak, tak. Ja wiem, ja wiem, że jakbym to zrobił, to to było całkiem fajne, nie? Fajnie by to wyglądało, nie byłoby czegoś takiego, że wiesz, że ktoś się z kogoś śmieje, tylko ci ludzie by naprawdę, wiesz, jakiś podcast, oni się wypowiadają na jakiś temat, rzucasz im shota na przykład jakiegoś, nie wiem, Monikę Kociołek i Magicala i oni się wypowiadają, wiesz, siedzą, rozkminiają to wszystko, nie? I na przykład takie ich wypowiedzi na dany temat, nie? A, ty, a ja sobie gdzieś tam, wiesz, zza kulis sobie siedzę i sobie analizuję, jak oni to kurwa, jak oni to kminią, co robią, gdzieś jakiś wyjazd im ogarnąć. Tylko że to jest kurwa, no nie wiem, nie? <laughs> Nie wiem. Ktoś tutaj napisał, ja mam problemy, jestem chętny. Squid Games im <laughs> Co sądzisz o raperze Szpaku? Spoko raper. Zony, patrzę na twoje rekordy i uważam, że sam Rywowicz byłby zrobiony na lekko.
Co to znaczy sam Rywowicz?
Nie wiem, to chyba, nie wiem, nie jest to jakiś ten? Jakiś Ciężarowiec?
Nie wiem, bo to chodzi o rekordy moje jeszcze z pływania, wiesz? Na osiemset i tysiąc pięćset, yy, no ale to co roku mi ktoś mi pisze, że rozjebałem moje rekordy w pływaniu, a koniec końców to one już się siedemnaście lat utrzymują w tabeli, więc...
A, okej. To może jakiś pływak.
No ale życzę Ci jak najlepiej, żebyś je pobił. To będzie dobry prognostyk na przyszłość.
Byłeś na I R C kiedyś? Byłem.
Co to jest I R C?
Taki czat. Tam wykorzystywany jest do botnetów na przykład i do DDoSowania, i do fludowania. Paris Platyno to by nie dołączył. No to dobra postać, ale on jest sam w sobie samodzielny. Ósmy browar odpalam, a jeszcze normalnie piszę. Zdrówko piątkowe. <laughs>